Cześć, tu xhardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. I w tym odcinku stworzymy piąty klub dla widzów oczywiście. I zaraz przejdziemy do tego, ale pamiętajcie już na wstępie, aby zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale. Wbijajcie do naszych poprzednich klubów, czyli naszych czterech innych klubów. Wystarczy, że sobie wpiszecie tutaj xhardX i wyskakują moje trzy kluby. Trzy pierwsze kluby, które stworzyłem, czyli Mordy xhardXa, główny klub, YouTube dwukropek xhardX drugi i trzeci ty dwukropek xhardX i czwarty to jest A K podłoga xhardXa, czy tam xhardX i tak wyskoczy. O, widzę, że fajnie się jeszcze wpisało, X D. Dobra, A K podłoga xhardX i wyskakuje oczywiście nasz czwarty klub. I w tym odcinku sobie stworzymy nasz piąty klub i będzie on od pięciu tysięcy pucharków. Dlatego przechodzimy w kluby, opuszczamy nasz główny klub. No, tajemnicza będzie prowadził tutaj e, piąty klub i będzie mu pomagał Kapitan Bomba, dla, także pozdrawiam was bardzo serdecznie oczywiście. No i co, przechodzimy w kluby, klikamy utwórz klub. Jak będzie się nazywał nasz klub? Uwaga, już wam mówię, Akademia e, X H. Także tak się nazywa nasz klub, także możecie bijać. E, teraz opis oczywiście. Oficjalny klub dla widzów xhardXa. I teraz jakie emotki damy sobie tutaj? Inne emoteczki w tym momencie damy sobie może... E, co by tutaj dać? Jakieś takie inne emotki. A niech będzie robot, o. Niech sobie będzie robot. Oficjalny klub dla widzów xhardXa. E, zastępca. Zastępca i senior dla zaufanych, tradycyjnie wiadomo o co chodzi. E, co by tutaj jeszcze napisać? E, wspólne gierki. Gierki z Discordem. Jeżeli nie jesteś na Discordzie, to zapraszam, bo tam codziennie sobie gramy razem ze mną, możecie pogadać, pograć za darmo tak naprawdę, bo e, dla wspierających są gierki osobne, wiadomo, ale tam też gramy sobie takie, e, w sensie no, gramy sobie giereczki, jakieś tam friendly gierki robimy, także możecie bijać na Discorda, macie linka w opisie. Zastępca i senior dla zaufanych, wspólne gierki z Discordem, e, YouTube, oczywiście musi być reklama, no bo gdzie bez reklamy, no to, to, to nie ma sensu, nie? No wiadomo o co chodzi, X D. Nie no, żartuję. E, dobra, i uwaga, jeszcze trzy D równa się kick. No i oczywiście na końcu kilka, o dwa robociki. Czyli tak, uwaga, oficjalny klub dla widzów xhardXa, e, zastępca i senior dla zaufanych, wspólne gierki z Discordem, YouTube dwukropek xhardX i robimy oczywiście od pięciu tysięcy pucharków. Tak jak macie pięć tysięcy, to wbijajcie. Jeżeli macie powyżej pięciu tysięcy, czyli tam nie wiem ile, dziewięć tysięcy, tam osiem tysięcy, to wbijajcie do tych lepszych klubów, bo duża część z was po prostu sobie wbija do tych gorszych klubów, a ma więcej pucharków, więc powinna iść do tych lepszych. No nie wiem dlaczego tak robicie, ale niektórzy tak robią. I uwaga, Akademia y, X H. Możecie bijać, w tym momencie jest stworzony klub, dlatego e, czekamy oczywiście na MutoGamera, aż bije do tego klubu.
No i Kapitan Bomba wbił już do klubu, także oczywiście otrzymuje tutaj e, zastępcę i tajemnicza osoba i Kapitan Bomba będą prowadzić ten klub. I oczywiście was pozdrawiam bardzo serdecznie. No i co? Powiem wam jeszcze kilka fajnych informacji. Czyli tak, udało nam się razem z Trollixem i Master Tomim wygrać Championshipa i wygraliśmy piętnaście meczy, no i było u nas zero przegranych, no bo po prostu dobierało nam randomów. I w tym momencie jest też prośba do was i szukam po prostu osób, e, które mają szesnaście lat, lat i mają powyżej piętnastu kapuch, ponieważ Master Tommy i Trollix nie mają szesnastu lat i nie mogą ze mną grać w dalszej e, części rozgrywek. Dlatego osoby, które mają szesnaście lat i mają powyżej piętnastu tysięcy puszek, możecie zgłaszać się na mojego Facebooka albo na naszego Discorda, macie oczywiście linki w opisie. Dalej, następna ludka, czyli Rapik, który wleci, e, no to e, będzie on w sobotę za tydzień, dlatego e, wyczekujcie go oczywiście. I teraz w ogóle w tle leci ta gierka, gdzie właśnie to jest ostateczny mecz, czyli piętnasty win, który nam udało się zdobyć. E, poszukuję również nowych grafików, którzy będą mi robić miniatureczki do odcinków. Po prostu e, mam dwóch grafików, którzy no często nie są, kiedy potrzebuję ich w potrzebie, po prostu e, no olewają jakby mnie trochę za przeproszeniem, można tak powiedzieć, wiadomo o co chodzi. E, konkursy, konkursy, czyli będą organizowane e, konkursy. Jest już jeden konkurs dla wspierających na społeczności, dzisiaj dałem posta, dlatego e, wspierających zapraszam zobaczyć na społeczność konkurs na osiemdziesiąt gemów, macie oczywiście na społeczności posta. E, Będzie oczywiście giveaway e, fajny na dwadzieścia tysięcy e, subów, dlatego wbijajcie te subskrypcje, będę bardzo wdzięczny. I tak, jeszcze e, osoby z Discorda, czyli moi administratorzy i zaufani, którzy mi pomagają na Discordzie, otrzymują ode mnie również e, te gemy i mm, trzydzieści gemów i osiemdziesiąt gemów, to zależy od osoby oczywiście, na które wydam chyba z dwieście złotych na te osoby wydam, dlatego no trochę będę miał wydatek, ale zasłużyli sobie, bo mi pomagają, także jak też chcecie takie pakieciki zdobywać, no to wbijajcie po prostu na Discorda, udzielajcie się, bo oni się bardzo mocno udzielają i zasłużyli sobie jak najbardziej, zasłużyli nawet na więcej, ale po prostu tak mało z YouTube'a na razie zarabiam, że niestety, ale na więcej mnie zbytnio nie stać. Jeszcze chciałbym was poinformować, że e, zbieram openingi, czyli możecie zbierać dla mnie skrzyneczki Brawl Stars i ja e, będę na odcinku otwierał te skrzyneczki. Oczywiście zgłaszajcie się, jeszcze raz mówię, na moim Facebooku i Discordzie, macie linki w opisie, także możecie zbierać skrzyneczki, możecie również tworzyć mapki, nie wiem, może być z komendami, nie musi, ale żeby były dosyć fajne, tak jak L J-owi tworzą takie mapki e, w Minecrafcie, oczywiście na telefon, macie do niego linka w opisie, możecie tworzyć, będziecie również na odcineczku z tą mapką. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, dzwona, żeby żaden film was nie ominął. Wbijajcie na naszego Discorda, macie linka w opisie, bo tam się codziennie coś dzieje, giereczki, odcineczki nagrywam, albo zdobywacie pakiety, wiadomo o co chodzi. E, możecie wbijać również na, e, do naszego klubu w na Xboxie, Mordy XhardXa. E, możecie dodawać mnie do znajomych na Xboxie, pobierać Minecrafta Pocket Edition, jak chcecie z nami pograć, bo ja często sobie gram Minecrafta, wolę bardziej chyba Minecrafta niż B S a czasami, bo po prostu no już B S się troszkę znudził, wiadomo. Możecie bijać do naszych właśnie klubów Brawl Stars. Dzisiaj nowy klub po-, powstała Akademia X H, e, czwarty klub to jest A K podłoga xhardXa, trzeci to jest Y T dwukropek xhardx, drugi to jest YouTube dwukropek xhardx i pierwszy to jest Mordy XhardXa, także zapraszam, macie oczywiście nazwy w opisie. Możecie dodawać mnie do znajomych w B S-ie, oczywiście mówię o wspierających, dlatego jak macie wspierających, no to zapraszajcie mnie do znajomych, napiszcie na, na przykład na live albo na społeczności w komentarzu, że żebym was dodał do znajomych, to was dodam. Wiadomo, kto nie widział mega nutek, no to zapraszam za tydzień nowy rap, także wyczekujcie go. E, możecie wbijać również na mojego Facebooka, gdzie widać moją twarz, możecie na naszą grupkę na Messengerze wbijać, na mojego Instagrama, na kanał Olhaso, czyli mojego brata, na kanał grafików. Do wszystkiego macie linki w opisie, możecie również wysyłać donaty, bo po prostu, e, wiadomo, będzie więcej giveawayów dla was. No i co? Zobaczcie, ile osób nie subskrybuje mojego kanału, aż osiemdziesiąt dwa procent z was osób nie subuje mojego kanału, dlatego zasubskrybujcie go w tym momencie, będę bardzo wdzięczny. Możecie mnie również wesprzeć, bo, e, daje wam to bardzo dużo możliwości, a jest to tylko od dwóch złotych, także polecam bardzo serdecznie, wspierający również polecają, bo są bardzo zadowoleni. I jeszcze teraz pow-, pokażę, e, nowych wspierających. I teraz na ekranie wyświetlają wam się nowi wspierający, wspierający, sorry. Dziękuję wam oczywiście bardzo serdecznie, mordeczki, pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Siema! Nie, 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 nie tym razem myśleliście, że to będzie koniec odcinka. Nie, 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 trzeba klasycznie dobić do dziesięciu minut, więc zagrajmy sobie solo. X D. Nie no, wiecie, jak widzę tutaj osiem minut, no to co, będę pauzować przy ośmiu? Jak można do dziesięciu dobić, no to można, nie? No to trzeba, no to wiadomo, o co chodzi, no bo wiecie, no bo na pakieciki, no muszę trochę, wiecie, już mam teraz wydatek duży, no bo widzicie, muszę giveaway organizować teraz dla tych dwieście złotych wydam dla tych osób, które są z Discorda, dlatego, no wiecie, no samo się nie zwróci, nie? YouTube musi pomóc trochę, także lecimy, lecimy. Kurde, teraz mam nadzieję, że będzie wygrana, bo widzę, że dobrze się zapowiada. Bulik już bardzo ładnie zginął, pięknie, to mi się podoba, to mi się bardzo podoba. Dobra, lecimy dalej. Dziewięciu graczy, czy ktoś jeszcze tutaj by zginął? Fajnie by było, jakby ktoś zginął. Hello, chyba nie. Chyba nie zginie. Dobra, no to zbieramy sobie skrzyneczkę. Mam nadzieję, że tu... O, o, o! O! Piesek! No i co? I nie mam akurat amunicji. Ale ba-, nie, zabiję go, zabiję go. Yeah, yeah, boy. Kurde, zostało mi dwadzieścia cztery H P. Jest, to było wszystko przeliczone, wszystko idealnie przeliczone, dlatego easy, łatwo go zabiłem. Dobra, tutaj chyba właśnie też do krzaka przyszedł, mam wrażenie. Chyba tutaj jest właśnie. A jest, wiedziałem, znowu w tym samym miejscu, gdzie ten Mortis. Ale tym razem, Frank, będziesz musiał zginąć. No tak bywa, no tak bywa, no giń. Dlaczego on nie zginął? Nie!
Dlaczego nie zginął? Giń. Resztka H P mu została na fuksie, nie? Nie, i teraz ten Frank mi tu wyskoczy, chyba że zabije. O, dobra, zabiję Szelkę, bo Szelka chciała mi tu perfidnie spsiarzyć, nie? Widzieliście, kurde, z dwóch stron, bo tam Frank jeszcze był u góry, nie mogłem iść do góry. Szeleczka chciała mi spsiarzyć, ale jej coś nie wyszło chyba. Dostała bęcki bardzo dobrze, bo nie lubię psiarstwa. O nie, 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 jest, jest, pięknie porobiony. Pięknie, pięknie, ładnie. Cyk, ole ładnie, pięknie, pięknie, Szelka, pięknie. Współpraca jest bardzo potrzebna. Słuchaj, współpraca bardzo potrzebna, dobra, lecimy. Ale no, trzeba chyba będzie się z tobą pożegnać tym razem. E, dzięki za współpracę oczywiście, ale... E, kurwa! No, niestety się pożegnałem w zły sposób. No ale cóż, widzę, że dziesięć minut dobiliśmy. Także dziękuję oczywiście za oglądanie. Wbijajcie oczywiście do naszego nowego klubu Akademia X H. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Siema!